Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. My jeszcze sobie korzystamy z ciepłej wrześniowej pogody i przyszliśmy z Rokim na spacer do lokalnego parku. A w tym odcinku chcę Wam pokazać nasze zabawki do kreatywnego karmienia pieska, także jeśli temat Was ciekawi, to zapraszamy. Wzięliśmy ze sobą do parku troszkę zabawek do kreatywnego karmienia, aby Wam o tym opowiedzieć. Kreatywne karmienie to jest taki sposób podawania posiłku, aby był bardziej angażujący niż standardowy i takich korzyści jest sporo, ponieważ dla piesków, które są niejadkami, to buduje motywację do jedzenia poprzez właśnie wyszukiwanie tego posiłku. Dla piesków, które jedzą łapczywie, jest to forma uspokojenia i ogólnie każdy sposób właśnie wykorzystania tych zabawek będzie działał na pieska stymulująco, pozytywnie zmęczy go umysłowo, także są same korzyści i teraz Wam po kolei pokażę te wszystkie produkty. Zaczynamy od mat do wylizywania. One wykonane są z silikonu i są różnych rozmiarów. Ja tutaj mam bodajże te najmniejsze rozmiary z Soda Pup i zobaczcie, tutaj są takie zagłębienia i właśnie w nie możecie schować mokrą karmę, różnego rodzaju płynne przekąski, na przykład jogurty albo na przykład pastę orzechową. Ta mata będzie trudniejsza, ona ma dużo więcej zagłębień, więc tutaj można ukryć produkty i zająć pieska na dłużej. I tego typu maty sprawdzą się zarówno psom, pieskom, które są dopiero początkujące, ale także takim, które potrzebują czegoś do takiego większego rozpracowania. Na pewno ta będzie, tak jak mówiłam, bardziej skomplikowana. Pamiętajcie też, że dobierając maty trzeba zwrócić uwagę na ich wielkość, no i też oczywiście warto kontrolować pieska podczas takiego wylizywania. Dalej mamy taką zabawkę, ona jest wykonana z nylonu, więc ona będzie twarda, może posłużyć także pieskom jako gryzak. I tak jak widzicie, tutaj tych zagłębień jest dużo więcej, ona jest dość skomplikowana, więc tutaj piesek naprawdę musi się namachać językiem, aby dobrze to jedzenie wydobyć. Ta zabawka będzie się bardziej przesuwała po podłodze w porównaniu właśnie z tymi silikonowymi, no bo te oczywiście wiadomo będą bardziej do podłogi przylegały, więc ta się sprawdzi małym rasom, natomiast tak jak mówię, ona jest dużo bardziej wymagająca. I z podobnej serii jest jeszcze motylek do wylizywania. Tutaj jak widzicie też mamy różnego rodzaju zagłębienia. Ja najczęściej z tej zabawki korzystałam, aby ukryć tutaj pastę orzechową, ale też można tutaj właśnie wlać płynne przekąski i zamrozić, więc latem będzie super właśnie dla ochłody. I nasze dwie najnowsze zabawki z Soda Pup to jest doniczka oraz taki garnuszek miodu i to są zabawki wykonane właśnie z bezpiecznej gumy i one służą do tego, aby tutaj ukrywać albo mokrą karmę, albo smaczki. Ja zaraz tutaj Rokiemu wrzucę. Niuchaj. Niuchaj, niuchaj.
No, Roki na razie nie jest zainteresowany, ale tutaj możecie właśnie tak wrzucić suchą karmę, smaczki. Według mnie ta zabawka bardziej sprawdzi się pieskom, które mają długie kufy, ponieważ łatwiej na pewno im będzie z tego to jedzonko wydobyć. Dajcie znać, czy kojarzycie którąś z tego typu zabawek, czy wasze pieski mają. Na stronie dla psiaka możecie produkty Sodapup zakupić z naszym kodem Roki dziesięć. To są wszystkie produkty, z których my korzystamy. Najczęściej z tej maty do wylizywania oraz z tego motylka, więc jeśli macie małe rasy piesków, to te Wam się na pewno sprawdzą. A jak wrócimy ze spacerku, to pokażę Wam, jak Roki korzysta z tej maty i zobaczymy, ile czasu zajmie mu zjedzenie kolacji. My powoli już kończymy spacerek z Rokim, to już jest ostatni dzisiaj, ale pogoda naprawdę jest jeszcze przepiękna, także aż żal iść do domu, ale mamy nadzieję, że Roki już sobie poodpoczywa na łóżeczku. Dajcie znać, czy macie takie swoje ulubione miejsca właśnie w swoich miastach, gdzie lubicie chodzić z pieskami. My chodzimy do Parku Kasprowicza w Poznaniu. Jest to takie miejsce typowo psiolubne, jest tutaj sporo właśnie zielonych terenów, jest tutaj też dosyć cicho, także Roki tutaj fajnie spędza czas. Ja już rozsmarowałam tutaj łyżkę karmy. Jak widzicie, ona dosyć mocno powchodziła tutaj w te puzzle, więc Roki będzie miał trochę zabawy. I myślę, że jeszcze troszkę polejemy olejem z kryla antarktycznego z Pokusy. On się bardzo dobrze sprawdza na pracę serca, czy też regenerację wątroby. I minęło, słuchajcie, siedem minut. Roki kończy wylizywanie, zostały już takie najtrudniejsze elementy. Tu już pewnie ciężko mu będzie to wydobyć, no ale zobaczymy, walczy cały czas. Później taką matę możecie łatwo umyć w zmywarce, także nie ma tutaj problemu z myciem.